Pozdrawiam z Pelplińskiego Targowiska, które dzisiaj jest miejscem spotkania tych, którzy myślą, myślą ekologicznie, tych, którzy dzisiaj nie chcą korzystać z samochodu. Uczymy takiego podejścia do życia już najmłodsze pokolenie. Dzień bez samochodu, Dzień elektromobilności w gminie Pelplin, dużo ciekawych rzeczy, wystawa rowerów, pojazdy elektryczne i przede wszystkim atrakcyjne nagrody. Liczne konkursy, do wygrania między innymi trzy elektryczne hulajnogi. To wszystko sfinansowane zostało dzięki dobrej współpracy z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i dzięki zaangażowaniu pracowników naszego urzędu. Zapraszam na Pelplińskie Targowisko. Tu uczymy się, jak żyć w gminie ekologicznie.